Cześć moi drodzy, witam bardzo serdecznie dzisiaj o aktualizacji 11.2 i porozmawiamy sobie o tym, co takiego dostajemy w najnowszym patchu od deweloperów. Poza tym, że wchodzą nowe okręty, że nowy event, to wiadomo, ale co jeszcze? Zapraszam na ten materiał, ja, ubersreik i kanał od gracza dla graczy. No to co? Odpływamy. Okej, cześć moi drodzy, słuchajcie, i 0.11.2 już niebawem w porcie, a dokładnie czwartek, 17 marca, czyli jutro, jak nagrywam dzisiaj ten materiał, będziemy mieli nową aktualizację i włoskie niszczyciele, pierwsza część. Moi drodzy, co nas tu czeka? Włoskie niszczyciele, opis całych niszczycieli macie tutaj. Jednym słowem, dwójki, trójki, czwórki to taka rozgrzeweczka, ale już jest duża różnica pod względem konwencjonalnych niszczycieli, czyli prawda, różnica samego dymu, przyspieszenia, tego jak działają torpedy, prawda, wyższe tiery, piątka, szóstka, siódemka. To jest takie rozwinięcie, lepsze wyrzutnie torped, lepszy czas działania sprzętu. No i tym samym to wszystko macie tutaj i wchodzą te niszczyciele do gry, prawda, łącznie z dziesiątką, dziewiątką, czyli zwieńczeniem linii, które dosyć wyglądają bardzo ładnie. Jak na razie cała włoska linia ma swój jakiś urok. Krążowniki według mnie wydają się pod względem najlepsze do grania, ale pod względem samym wizualnym okręty naprawdę przedstawiają się naprawdę wyjątkowo urokliwie, że tak powiem. O, to jest dobre słowo. Te biało-czarne, biało-czerwone pasy robią rzeczywiście robotę no, pod względem samej wizualizacji. No i no nie oszukujmy się, będziemy mieli tutaj żetony włoskie, będziemy za żetony włoskie odblokowywali te okręty. Do ósmego okrętu, jeżeli silnie pogramy, będziemy mogli coś odblokować. Z tym, że pewnie też trzeba będzie coś wydać z dublonów, żeby kupić. No i na pewno jest opisane, że Adriatico za 1000 dublonów, jakiś tam zestaw może się Adriatico trafić. No, a potem dziesiąteczkę już trzeba będzie zrobić. No, zasada jest taka, bo niektórzy powiedzą, namawiasz do kupowania zestawów linii, która będzie niedługo za darmo. Ja nie namawiam. To jest wasza kwestia. Chcecie grać sobie wcześniej tymi niszczycielami? Kupujesz. Nie chcecie, robisz zadania. Dostaniesz ile dostaniesz. Nie chcecie grać? To czekacie, aż linia będzie otwarta i tutaj jeszcze dodatkowo wchodzą nam próby męstwa, czyli będziemy sobie walczyli drużynowo, zdobywali osiągnięcia, flagi. Jednym słowem taka dodatkowa zabawa, aby się nie nudzić. Startuje też w czwartek, więc 17 marca, więc też. I teraz, nawiązując do tego, co mówiłem, jeżeli ktoś nie chciał robić wschodnioazjatyckich krążowników, to teraz będzie miał możliwość rozpoczęcia linii i zabawy z tymi krążownikami. No przecież to jest wolna wola, wasze prawo. Jeżeli nie chcecie nic kupować, wolicie te surowce, które zdobędziecie, wydawać sobie na flagi, kamuflaże, nie wiem, na wszystko to, co poza poziomami okrętów jest dla Was istotne i wydaje Wam się wartościowe wtedy, no to przecież to jest Wasza wolna wola, gra Wam to umożliwia. Nie, nie za surowce. Za surowce nie są tylko okręty, są też i dodatkowe rzeczy, więc no, ja jednym słowem, ja nie namawiam, każdy zrobi to, co chce. Na karku nosimy taką bańkę, czasami warto jej użyć, no rozumiecie, o co chodzi, no. Tak też wschodnioazjatyckie wchodzą już do drzewka i nie oszukujmy się, na pewno to będzie ciekawa zabawa, ale przyznaję, że jest to trudna linia. To nie jest linia taka obsiup sobie zacznę i będę nią grać. Nie, nie. Raczej bym proponował pograć jakimiś innymi okrętami o podobnej charakterystyce szybkostrzelności głównie i tego, żeby uważać, jak się ustawiać, a dopiero potem zabrać się za nie, bo tutaj jeżeli gracie na losóweczkach bądź rankingówkach próbujecie, no to jeżeli wy wylecicie w powietrze, to już strata krążownika dla drużyny jest istotna. No i dalej, brutalna walka, czyli znowu post-apo event. Szkoda jednej rzeczy, no nowe drużyny, nowe zabawy, nowe okręty, super fajnie, ale wiecie, czego brakuje? Brakuje tutaj tego, zabawa była ogólnie dobra, nie była zła. Startujemy, zdobywamy, przejmujemy, prawda, ulepszamy okręty, które są tu dodane. Ale czemu te kamuflaże od 2 lat nie są zmieniane? Znowu te piły z przodu. Przecież jest tyle pomysłów post-apo, że nie trzeba wsadzać tutaj tylko zmiany grafiki. Czerwone, niebieskie, zielone. A za rok nam się znudzi, będziemy mieli fioletowe, zielone i nie wiem, różowe. Serio? No przecież można, no tyle pomysłów post-apo. A dobra. Widać, ktoś zaoszczędził na tym. Dobra, zmiany w mechanice gry. Moi drodzy, zmienia nam się co nieco do wykrywania. Teraz będziemy troszkę bardziej wykrywani. Ja nie będę zagłębiał się w ten artykuł, dlatego że proponuję, żebyście go sobie przeczytali na spokojnie. Ten materiał ma być szybki, omawiający Wam to, co wchodzi nowego do gry. Ważne jest to, że no, teraz wykrywanie będzie działało troszkę inaczej. Jak? No między innymi tutaj jest ładnie opisane na przykładzie Karoliny, jak to wyglądało, jak będzie wyglądało. Pamiętajcie, że po przeczytaniu tego artykułu na stronie Nawet jeżeli jesteście zalogowani, możecie odebrać sobie nagrodę. Jest chyba nawet dwie takie nagrody gdzieś tu ukryte, więc zawsze tam dzień konta premium wpadnie. Poprawki efektów graficznych. Ja uważam tak, jeżeli ktoś ma super maszynę, zobaczy te efekty graficzne. Jeżeli ktoś ma średnią maszynę, czasami przy niektórych tam ustawieniach to się pojawi. Przy słabszych komputerach, no niestety, no nie zobaczycie piorunów i tego efektu, prawda, strzału z wody, czy tam wybuchów, to co tutaj się tam wydarzyło. Tak samo kamuflaży, no tak samo kamuflaże zostały poprawione. O, i widzicie, jest drugi bonusik. Kamuflaże zostały poprawione, aby coś tam optymalizację poprawić. Zbrojownia. W zbrojowni ląduje, jeżeli ktoś nie zrobił, prawda, w ramach eventu noworocznego, czy tam rocznicowego, to jest rocznicowy, przepraszam, rocznicowego, prawda, pojawia się kontener 6 lat World of Warships za 2000 węgla, aby uzupełnić kolekcję i coś tam można jeszcze dostać za to, prawda, więc możecie ją sobie uzupełnić. Za zgarnięcie kolekcji jest super kontener, 6 kontenerów z prezentem, więc jeżeli ktoś nie ma, to zawsze super kontener wpadnie. Dodatkowo smoczy kamuflaż dla Ragnara ląduje. Dodatki, zmiany i zawartości, moi drodzy, to są zmiany graficzne, dodatkowe, czyli lądują dowódcy, prawda, widzimy, już się szykujemy na Dzień Świętego Patryka. Belfast zostaje zmieniony, Regolo dostaje nowy kamuflaż i usprawnienia, w które nie będziemy się bardzo zagłębiać. Aktualizacja jest w toku, moi drodzy, jeszcze 2-3 słowa ode mnie, abyście też nie kończyli tego materiału tylko i wyłącznie, że cześć, żegnam, prawda, w ten sposób. Słuchajcie, na pewno włoskie niszczyciele będą fajnym eventem i na pewno będą ciekawszymi niszczycielami, to jest moje zdanie, pod względem funkcjonalności w bitwie, niż niemieckie niszczyciele, ta druga gałązka, która wchodziła. Pod względem trudności grania mogą wymagać od graczy rzeczywiście dobrego planowania do przodu. To nie będzie takie Jolo Emilo. Znaczy wiadomo, jest Paolo Emilo we włoskiej linii jako premka, ale to nie będzie ten typ grania. Tutaj już wiadomo, w bitwach losowych, jeżeli chcemy wyciągnąć odpowiednie value, pomóc drużynie wygrać, bądź nie wiem, w bitwach rankingowych, no to rzeczywiście trzeba będzie troszeczkę popracować nad tym, jak co zrobić, co i jak zgrać, to może z drużyną czasami w ten sposób to zadziała z większą skutecznością. No i przede wszystkim uważać na tyłek, bo one nie należą do bardzo wytrzymałych. Ogólnie event, aktualizację oceniam na plus. Szkoda, że nie ruszono nic z tym post-apo, bo to był naprawdę fajny pomysł, który jak na razie widzę drugą edycję zaczyna umierać.
I zwłoki śmierdzą. No <laughs> mówiąc delikatnie, bo można było to delikatnie poprawiać, dodawać coś tutaj. No, ale miejmy nadzieję, obudzą się i oby nie z ręką w nocniku. Za moją informację aktualizacji, za moje krótkie zdanie na temat niszczycieli i tego, co jest w tej aktualizacji. Dziękuję Wam ja serdecznie, ubersreik, kanał od gracza dla graczy. Polecam się, zaglądajcie do mnie. Zdrówka życzę, trzymajcie się ciepło.